Co jest największym zaniedbaniem według pana?
Powiedziane, szkody.
Takim największym grzechem ich? Czy to są inwestycje, czy to...
Aż ciężko uszeregować. To wydaje mi się, że długookresowo najbardziej na nas się będą mścić wstrzymane i opóźnione inwestycje. To są koszty idące w miliardy. Elektrownia jądrowa, CPK, nierozpisane przetargi na koleje i drogi. Od wykonawców słyszę, że nigdy w całej trzeciej RP nie było tak mało rozpisanych przetargów w sektorze infrastrukturalnym jak w tej chwili. Po ponad roku rządzenia nie ma jakiejkolwiek polityki mieszkaniowej, są tylko spory, jakieś dymisje, jakieś podchody w ramach rządu. Trudno wskazać obszar, w którym mamy jakąś politykę w sektorze zbrojeniowym. No dzisiaj czytam wypowiedź ministra Bejdy, że on spekuluje, że po 12 latach rozwijania projektu wozu opancerzonego nowoczesnego Borsuk, może jednak go nie zamówimy, tylko kupimy coś z zagranicy. Po tym jak już rząd PiSu nakupował z zagranicy armatohaubice, kiedy mamy swoje lepsze kraby,
Podobno o szybkość chodziło.
czołgi, nie wiadomo co jeszcze. No, wszystko szybko, spółki, prawda? Polskie magazyny opróżnili, wszystko kupimy z zagranicy. Nie tędy droga. I rząd niestety Platformy te złe trendy kontynuuje. Później no, gigantyczny deficyt. My nigdy nie mieliśmy deficytu zbliżonego do 300 miliardów złotych. Ja nie należę jeszcze do starszej generacji, ale pamiętam, jak budżety państwa były na poziomie 300 miliardów. Nie deficyty, <laughs> cały budżet państwa. To jest niebywałe, w co zostaliśmy wmanewrowani. Obawiam się też, że jakby pewne negatywne praktyki zaczęte przez poprzedni rząd trwają, na przykład podnoszenie wydatków funduszu covidowego. Myślałem, że pandemia się skończyła, a fundusz covidowy jeszcze ma cały czas podnoszony budżet. Dziwna sytuacja, prawda?
W tej chwili?
Tak. No, głosowali to przy ostatnich ustawach budżetowych.
Wie pan, że tego to nawet nie wiedziałam. To mi
Spodobały im się zabawki odziedziczone po starym rządzie, tak?
No tylko wtedy była pandemia, a teraz nie ma.
No, ale zostały raz zobowiązania, bo to wszystko było na kredyt, co tamten rząd robił. Dwa, że po prostu to są takie instrumenty finansowe wyjęte poza radar parlamentu, opinii publicznej, w których można trochę robić, co się chce. Dalej, weźmy Orlen. No, wstrzymywanie inwestycji znów, wmanewrowywanie nas całą tą politykę klimatyczną, polityka klimatyczna Unii Europejskiej.
I likwidowanie, no olefiny chyba nie będą budowane w ogóle.
Przecież brnięcie w tym kierunku, jeszcze zgoda na to, żeby to zaostrzać, hipokryzja absolutna, to znaczy w Polsce mówienie, że rozważają, żeby coś weryfikować, a w Unii Europejskiej się dogadują, żeby to kontynuować, przyspieszać. No to jest polityka, która się na nas będzie mścić. Długotrwała utrata konkurencyjności polskiej gospodarki. Polska gospodarka staje się coraz mniej konkurencyjna.